Każdy ze studentów marzy o tym, aby po studiach udało mu się znaleźć pracę w swojej specjalizacji. Pilski PWSZ pomaga żakom z Instytutu Politechnicznego studiami dualnymi. Jest to innowacyjny projekt edukacyjny, zakładający równoczesne zdobywanie wiedzy akademickiej i doświadczenia praktycznego. Studenci za odbywane praktyki otrzymują wynagrodzenie. Studia dualne na PWSZ w Pile oferują studentom to, co najważniejsze, czyli wiedzę akademicką oraz doświadczenie praktyczne. Żacy, którzy przeszli proces wewnętrznej rekrutacji, mają okazję odbycia płatnych praktyk studenckich oraz szkolenia zawodowego. Mogą również otrzymać dodatkowo certyfikat potwierdzający zdobytą wiedzę. W chwili obecnej jest to kilkudziesięciu studentów.
Myślę, że jest to wymóg czasu, że jest to konieczne ze względu na zmieniający się rynek pracy. Jest to zarówno korzystne dla zakładu pracy, jak i dla studenta, jak i dla uczelni.
Jednym z żaków, który bierze udział w studiach dualnych, jest Tomek. Studiuje on elektrotechnikę. Dla jego kierunku praktyka jest niezbędna, aby można było sprawnie pracować w swoim zawodzie. Projekt prowadzony przez swoją uczelnię traktuje jak wyróżnienie. Praktyki w firmie będącej partnerem PWSZ-u wiele mu udowodniły.
Wiadomo, że to nie do końca tak jest, że wszystko, co się uczymy, to się wykorzystuje. Ja będąc w Philipsie na Przemysłowej, już teraz widzę właśnie, że najważniejsza jest praktyka, wykonywanie manualne oraz wiedza teoretyczna oczywiście się przydaje, ale to nie wszystko.
Obecnie studenci Instytutu Politechnicznego mają możliwość skorzystania ze studiów dualnych, odbywając praktykę w jednym z trzech przedsiębiorstw współpracujących z PWSZ. Każda z firm przyjmuje studentów z różnych kierunków. Wszystkie firmy cieszą się wysoką renomą i uznaniem nie tylko na rynku lokalnym, ale i międzynarodowym. Plan zajęć studentów biorących udział w projekcie różni się od standardowego spisu przedmiotów.
Studenci w kierunku elektrotechnika, mechanika budowa maszyn oraz transport idą na trzecim i na czwartym roku po 3 dni w tygodniu na zajęcia praktyczne, dodatkowo mają tam praktykę.
Żacy za odbywanie praktyki otrzymują wynagrodzenie w wysokości 1680 zł. Oprócz tego otrzymują również comiesięczne stypendium. Korzyści z projektu płyną niewątpliwie dla obu stron. Studenci nabywają i rozwijają dodatkowe umiejętności, poznają nowe zaawansowane technologie, mają szansę na zatrudnienie po ukończeniu studiów. Firmy zaś mają możliwość wyszkolenia i pozyskania dobrego pracownika na przyszłość. A to wszystko niewielkim kosztem.